Dowódca pierwszego wozu, pierwszego rosomaka, czyli zawsze jedzie z przodu. Jest to kolejna misja. Poznał już kulturę, <clears throat> docenia kulturę starszą od naszej i próbuje to wszystko zrozumieć, ogarnąć. A jednocześnie dowodzi chłopakami, trzyma ich za twarz.
Co chciałeś zrobić? Żołnierzu!
Przez to, że ta praca wymaga absolutnego poświęcenia, stres bojowy i te sprawy, ciągle zapomina, nie zdąża przyjrzeć się, jak córka rośnie, jakie ma problemy, jak się oddala.
Spieszę się. W co gra Dorotka? No domyślam się, że w grę, ale jaką? Sprawdź to. To nie wiem, jak to, wymyśl coś.
No jest to jego największy, nie wiem, nawet nie wyrzut sumienia, to jest rozpacz, bo zaczyna się zastanawiać, czy nie odejść z wojska. A jak powiedziałem wcześniej, on tylko na misji zaczyna żyć.
Wyprodukowany przez Canal Plus nowy serial Misja Afganistan. Pierwsze dwa odcinki dzisiaj od 22.